Cześć, ja nazywam się Paweł Kamiński i w 5 minut opowiem Ci o zegarku, którego mechanizm nakręcany jest poprzez ruch naszego nadgarstka, a podświetlenie jest długowieczne nawet do 25 lat, a może nawet dłużej. Jesteś ciekawy? Zapraszam. Uwaga, uwaga, ogłoszenie parafialne. Masz możliwość zdobycia tej oto książki Przetrwać Belize jeszcze w twardej oprawie, jakimś sposobem przetrwała jedna sztuka, o numerze 166 z autografem Nawala, czyli twórcy, a także ambasadora zegarków Traser. Jeżeli chcesz się dowiedzieć, jak zdobyć tą książkę, to przeczytaj koniecznie opis filmu. Zegarek otrzymujemy w solidnym czarnym pudełku, na którym widnieje logotyp marki, a także podpis Swiss Watches. Tarcza zegarka została wykończona szlifem słonecznym, co daje nam ciekawy efekt, ponieważ w zależności od tego, jak będziemy układali nadgarstek, tak głęboki kolor zieleni zobaczymy. Indeksy arabskie pokryte są superluminową w kolorze sepi, a wskazówka godzinowa odróżnia się od minutowej kolorem czerwonym. Warto wiedzieć, że zegarki Traser powstały na specjalne zlecenie wojsk, a nie w celach komercyjnych. Pod koniec lat 80. Armia Stanów Zjednoczonych zgłosiła się do MB Microtech z potrzebą umieszczenia technologii trigalight w zegarku. Dodatkowo zegarek ten musiał spełnić 250 norm zawartych w specyfikacji wojskowej MIL. W linii P68 Pathfinder stosuje się niezwykle trudne do zarysowania szkło szafirowe z wewnętrzną powłoką antyrefleksyjną, co gwarantuje nam doskonałą czytelność w każdych warunkach. 46 mm koperta zegarka Pathfinder została wykonana ze stali szlachetnej i powleczona powłoką PVD w kolorze grafitowym. Zakręcane koronki zegarka, a także zakręcany dekiel oferują 100 metrów wodoszczelności. Warto zaznaczyć, że ambasadorem zegarków taktycznych Traser jest Nawal, były żołnierz jednostki wojskowej Grom, wielokrotnie odznaczany za swoje zasługi, w tym Krzyżem Kawalerskim Orderu Krzyża Wojskowego, Krzyżem Komandorskim Orderu Krzyża Wojskowego czy Złotą Odznaką Gromu. Znakiem rozpoznawczym linii P68 Pathfinder jest zintegrowany pierścień skali kompasu, którym operujemy przy godzinie 8. Co ważne, nie jest to kompas, dlatego znajomość kierunków geograficznych jest jak najbardziej wskazana. W zegarkach Traser stosuje się bardzo solidne paski tekstylne typu NATO, które zapinane są na tradycyjną stalową sprzączkę. Czy wiesz, że pasek tekstylny typu NATO możesz wyprać w pralce w temperaturze 40 stopni? Nie musisz się więc martwić zapachem prochu, zapachem potu, czy też błotem. W zegarku zastosowano szwajcarski mechanizm automatyczny Sellita SW200, który nakręcany jest poprzez ruch naszego nadgarstka. Mechanizm łożyskowany jest na 26 kamieniach, co przekłada się na jego trwałość, a rezerwa chodu wynosi 38 godzin, czyli po tym czasie, jeżeli zegarek odłożymy na półkę, będziemy musieli go ponownie nakręcić i nastawić.
Pamiętaj, w zegarku z mechanizmem automatycznym lub mechanizmem ręcznie nakręcanym nie musisz martwić się o wymianę baterii, ponieważ po prostu jej w nim nie ma. Pamiętaj, że każdy zegarek Traser otrzymuje pakiet gwarancji. 10 lat gwarancji na światło trigalight, 4 lata gwarancji na mechanizm i 2 lata gwarancji międzynarodowej. Indeksy arabskie, a także kierunki świata zostały pokryte superluminową, natomiast pomiędzy nimi na wskazówce godzinowej, minutowej, sekundnika, a także podkreślenia znajduje się technologia trigalight, która umożliwia odczytanie godziny także w nocy przez około 25 lat bez konieczności naświetlania. Wokoło znajduje się także luminescencyjna uszczelka szkła, która świeci zaraz po wejściu z jasnego do ciemnego pomieszczenia. Warto zauważyć, że z czasem luminescencyjna uszczelka, a także superluminowa wygasną, natomiast rurki trytu umożliwią nam odczytania godziny w nocy przez cały czas. W 1969 roku Oskar Tyler, założyciel MB Microtech, wraz ze swoim zespołem ogłosili, że udało im się ujarzmić pierwiastek trytu. Od tego momentu nieprzerwalnie produkowana jest technologia trigalight, zaopatrując tym samym przemysł zbrojeniowy, przemysł medyczny, a także zegarki Traser. A oto jak zegarek prezentuje się na nadgarstku. Ok, na dzisiaj to już wszystko. Koniecznie dajcie znać w komentarzu, jak podobał Wam się zegarek taktyczny TRASER P68 Pathfinder. Jeżeli chcielibyście dowiedzieć się czegoś więcej na temat zegarków Traser, także napiszcie w komentarzu. Może zrobię o tym osobny odcinek, a może po prostu odpowiem na Wasz komentarz. I pamiętajcie, mamy teraz konkurs. Do wygrania jest książka Nawala Przetrwać Belize w twardej oprawie i z autografem autora. Ale po szczegóły odsyłam Was do opisu. A na ten moment tradycyjnie już do zobaczenia. Cześć!